Witam Państwa serdecznie w wideo pokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj taki mały zasobnik, taką kieszonkę, tak zwany HandyPocket z Wisportów w kolorze grafitowym. Z przodu ta kieszonka wygląda mniej więcej tak. Mamy zamek. Zamek jest w kolorze czarnym, jak wszystkie akcesoria do produktów firmy Wisport. Z tyłu system MOLLE, widać paski do przeciągnięcia przez na przykład bok plecaka, czy przód plecaka, czy jakiegoś innego akcesoria. Tutaj mamy jeszcze taką możliwość przepięcia tej kieszonki przez pas, czy to tam pas biodrowy, czy pasek u spodni, możemy sobie to wsadzić i przytroczyć na stałe, żeby tą małą kieszonkę mieć ze sobą. Tutaj mamy metkę, już są zastosowane zamki Kroko, czyli te najnowsze w Wisporcie. <clears throat> Model HandyPocket, kieszeń na pas, grafitowa, Cordura 500. Tutaj dodam, że wszystkie produkty firmy Wisport są szyte z Cordury 500, poza Ralem 6003, który jest szyty z 750 i WZ93, który szyty jest z 1000. Wymiary tej kieszonki to 16 cm na 10 cm na 5 cm. <clears throat> Jeszcze pokażę, jak ona w środku tutaj wygląda. Mamy coś takiego. Zwykła, prosta kieszonka na najpotrzebniejsze rzeczy. Można tu schować portfel, można komórkę, można dodatkowe jakieś troczki, zawieszki, nawet można to jaką mini apteczkę zrobić. Tutaj jak widać, ona się tak rozciąga, więc to mamy te 5 cm szerokości, które możemy uzyskać. Kieszonka jest dosyć mała, ale jest bardzo przydatna. Wiele osób sobie ją dokupuje do plecaka. Dodam jeszcze, że wszystkie te kieszonki dostępne we wszystkich kolorach są w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Dostępne są też na Allegro pod naszym loginem kupujesz. Na naszych innych wideopokazach można sobie zobaczyć tą kieszonkę w innym kolorze, czarnym, oliwkowym bądź w jakimś tam kamuflażu. Powinny, jeżeli nie są aktualnie, to wszystkie powinny niedługo się pojawić. Dziękuję za uwagę i serdecznie pozdrawiam.